To tutaj target 100 dolarów nie powinien być po prostu problemem. Jeden właśnie z longów, którym się właśnie z Wami podzieliłem wczoraj, to jest po prostu wzrostowo i powinniśmy widzieć kontynuację w górę. Yo, yo, siemanko, moi drodzy, lecimy z kolejnym update'em rynkowym. Wtorek, 2 grudzień, spojrzymy sobie na ETH, na Bitcoina i zaktualizuję Wam wczorajszą pozycję, którą tutaj na YouTubie powiedziałem, że zajmuję, jeżeli chodzi o ETH. Ale zanim przejdziemy do materiału, pamiętajcie, że nie są to żadne porady inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje osobiste zdanie. Samodzielnie musicie podejmować decyzje inwestycyjne oraz o nie dbać. Moi drodzy, wykres Bitcoina do USDT, platforma TradingView. I co się tutaj od wczoraj zmieniło? A tak naprawdę zmieniło się bardzo dużo, ponieważ H4 została bardzo silnie zamknięta, ponieważ dostaliśmy zamknięcie się H4 powyżej poziomu 86131 i jest to poziom, który wczoraj na YouTubie podałem, że jeżeli H4 zamknie się powyżej, to powinniśmy widzieć większe wybicie. Od zamknięcia tej H4 mamy już blisko 2% wzrostu i zbliżamy się do strefy podażowej. I tutaj kluczowa tak naprawdę będzie reakcja, ok? I kwestia tego, czy Bitcoin pokona tą strefę i będziemy widzieć kontynuację ku górze do okolic 95-98, czy jednak najpierw zobaczymy odreagowanie do 83,277 i dopiero atak w górę. Moi drodzy, jeżeli chodzi o aktualną sytuację, to dopóki cena znajduje się powyżej tutaj poziomu 85555, dla mnie jest tak naprawdę byczo i dla mnie jest wzrostowo z możliwością atakowania poziom 93593. Jeżeli zobaczę, że na interwale H4 zamknie się cena powyżej 85555, to wtedy target to są te dwie strefy. Dopóki jesteśmy powyżej, powinniśmy widzieć kontynuację wzrostów, natomiast trzeba uważać, ponieważ tutaj możemy zaobserwować jakąś po prostu zmienność pod jakieś lekkie odreagowanie, nawet do tej strefy 8, 6, 1, 3, 1, 8, 5, 5, 5, 5 i z niej dopiero kontynuacja w górę. Ok? Więc tutaj tak naprawdę, jeżeli chodzi o samego Bitcoina, to jest po prostu wzrostowo i powinniśmy widzieć kontynuację w górę. Pamiętajmy o tym, że 10 grudnia jest posiedzenie FOMC i będzie decyzja odnośnie stóp procentowych. Już jest ponad 80% prawdopodobieństwo, że obniżka zostanie tak naprawdę w ten dzień właśnie wykonana. To ja się osobiście spodziewam do tego właśnie 10 grudnia okolic po prostu podbicia ceny i potem 10, między 10, powiedzmy okolicach 14 zejścia w dół i odreagowania. Dlatego na ten moment skupiam się na rozgrywaniu po prostu longów. I jeden właśnie z longów, którym się właśnie z Wami podzieliłem wczoraj tutaj na żywo na YouTubie, jest właśnie long z tej strefy. Zajmowałem go 2739 i mamy już bardzo fajne podbicie w górę i tutaj bez zmian docelowy target to jest tutaj to okolice 3140. Long już dwa take profity zgarnięte, stop loss jest w cenie wejścia ustawiony i tak naprawdę czekam na wyższe poziomy. I tu jest bardzo podobna sytuacja jak do Bitcoina. Zbliżamy się do stref podażowych. Pierwsza z nich 2865, 2908 i 2961. Jeżeli zobaczymy zamknięcie się ceny powyżej 2990 i pokonamy tą całą strefę podażową, to tutaj zasięg 3141, 3500 powinien być w zasięgu bez żadnego problemu. Natomiast kluczowa informacja, ponieważ tutaj tak samo, moi drodzy, spójrzcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy przy poziomie 2828. Wczoraj mówiłem o tym, jeżeli H4 zamknie się powyżej 2828, powinniśmy widzieć większą siłę z kontynuacją w górę, ok? I bardzo podobna sytuacja jak na Bitcoinie. Co tutaj technicznie spowoduje niższe zejście i brak kontynuacji wzrostów? Zamknięcie się poniżej poziomu 2758. Jeżeli zaobserwuję, że cena zamyka się poniżej 2758 na interwale H4, to nie ukrywam, że nawet możemy widzieć zejście tutaj do okolic 2460, tak? Jeżeli ta strefa w ogóle nam nie wybroni. Więc tak naprawdę dopóki jesteśmy powyżej tych poziomów i na ETH, i na BTC, to tak naprawdę powinniśmy widzieć kontynuację wzrostów ku górze, zgodnie z wczorajszym update'em. I jeszcze tutaj Cardano rozgrywam tutaj na swojej prywatnej grupie. Łapaliśmy go tutaj w okolicach 0.3829. Jesteśmy już po pierwszym take proficie i tutaj tak naprawdę targety to jest finalne 0,4384, 0,4612 i jeszcze w sumie mogę Wam pokazać Litecoina, którego mam przeanalizowanego, który również bardzo ładnie strefę popytową zaliczył, stworzył tutaj bardzo bullish gap pod kontynuację wzrostów i tak naprawdę pierwszy target to jest okolice 82,27 i drugi target, dość kluczowy tak naprawdę na ten moment, jeżeli mamy mówić o jakąkolwiek większą siłę na tej monecie, to jest wybicie poziomu 8780. Jeżeli poziom 8780 zostanie wybity, to tutaj target 100 dolarów nie powinien być po prostu problemem. No i tak to wygląda. To było na tyle, moi drodzy. Jeżeli chcecie być na bieżąco z update'ami rynkowymi, jeżeli chcecie być na bieżąco z live tradingiem, ponieważ wczoraj na grupie również zająłem longa na ETH na wieczornym update'cie rynkowym, ponieważ również są takie update'y na żywo. Jeżeli chcecie być na bieżąco z live tradingiem, a tutaj głównie skupiam się na live tradingu SP500 i Nasdaq, to zapraszam do opisu, tam będzie link do darmowej grupy, która się nazywa Alpha Moves. Jeżeli chcecie być na bieżąco z analizami na YouTubie, zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, łapkę, komentarz, dajcie znać, co Wy myślicie, czy według Was jest bessa, czy jest hossa. Do usłyszenia w kolejnym materiale w czwartek. Cześć!